Cześć, witajcie, dzisiaj jesteśmy w F S dziewiętnaście. No to jest chyba już czwarta próba tego, nagrania tego odcinka. No bo e, raz się wyciszyłem, raz były problemy z netem i w ogóle. No i jest ganiany e, kładami.
Ja, ja już tam.
Aha, to...
Franek jakby co jest.
Dobra, ja mam swoją skrytkę, bo ty, Adrian, mnie... Bo ty tutaj... Powiem ci, że tutaj, tutaj akurat y, to było najlepsze miejsce, w którym można kogoś okiwać jakby. Czekajcie, bo muszę dokładne miejsce tutaj. To było...
Wiu!
Wow.
Adrian!
Co? Gdzie wy
Złapałem.
To dobrze, to dobrze.
jesteście już?
Ja Adrian.
Mm, tak, i teraz będziesz łapał tego. Ja was znam już. O dobra, to jest ta miejscówka.
Gdzie Antek jest?
Co, kto jest teraz? Tutaj jest wysp wysypka taka?
Adrian, jako dziwnie je... A nie, to Antek. A nie. A, D, I, R.
To, a to kto jest teraz?
Ty, Adrian?
A, a to kto teraz jest? Adrian, ty jesteś?
Co?
Ty jesteś Berkiem?
Czy ja jestem Berkiem?
No.
On jest!
Okej.
Ja jechałem prosto on, a ja skończyłem i on jedzie cały czas do przodu. Jechał trawa góry, czas ucieczka.
Czemu on tak się powolutku rozpędza?
Do sklepu znów.
Kurde!
A czemu ty to tak zrobiłeś?
Ej, Antek, ty mnie dotknąłeś!
Nie, nie, raczej mi się wydawało, że nie. Co to?
Ty mnie dotknąłeś, ale...
Nie.
Dobra, ty jesteś.
Okej, teraz... Dobra, teraz ja jestem, to teraz ci mogę potwierdzić nawet.
Dobra, jedziemy szybko do miasta.
Dobra.
Gdzie jest Frony?
Gdzie on teraz? Co jest? On w mieście aż dal, tak daleko?
No nie. Kamerka.
Oh no.
Oh yes. O kurczę, co to było? O! No ej, Adrian, ale było liczę... A. A to kto teraz jest?
Ty.
Czemu?
Bo ja cię dotknąłem.
A policzyłeś do pięciu?
Nie.
No właśnie.
No ale to...
Ja już sobie kładę chyba ubrudziłem.
No ja Frank to nie mam ubrudzonego, ale...
Ja już sobie też.
Ciekawe, gdzie ty jesteś.
Ja też cię teraz szukam. A ty tam?
Tam jesteś.
Co ty tam pojechałeś?
No.
Ja lecę... A nie, przecież teraz...
Nie!
Ja, Frank, lecę do ciebie, to ja cię uratuję jak coś teraz.
Y.
Nie, Fra... Nie, nie! A Frank, uważaj, tam Adrian jedzie.
No ja nie mogę wjechać.
Ej, Antek, ale ty przecież jesteś.
Jak ja, jak nie policzyłeś do pięciu?
Ja nie mogę jechać.
No nie! Kłada reset, muszę zrobić reset kłada.
To ja będę na sklepie się zrespię.
Nie.
To Adrian, weź mu tam pomóż, ja będę, ja jestem Berkiem.
Nie, nie, nie. A kto jest?
Ja jestem.
Aha. Bo ja mam to.
Kurde. Ej, Franek też musi zrobić. Ty co on zrobił? <laughs> Franek, co ty zrobiłeś?
Dlatego to ja już wam nie powiem, bo nie wiem.
Chłopie, jakiemu się koło pod mapę wcięło.
Aha.
Gdzie ty, Franek? Poczekajcie. Frankowi trzeba...
<laughs>
Franek!
Tak.
Ej, weź mu zresetuj kłada.
Dobra. Ja nie mogę, ale żeby aż tak Frank, to, to, to nie wiem, co on tam zrobił.
Jechałem bardzo szybko.
Chłopie, koło mu się wymsknęło pod mapę.
Z gór... Ja, ja, ja z górki skoczyłem.
Eee, Frank wysiadł tam.
Siadam.
E, masz teraz narzędzie na sklepie. Ja też mam na sklepie. Ja się z Frankiem zawiesiliśmy. To ja jestem, tak?
No.
Ale to jest takie... No Adrian, ty nie policzyłeś do pięciu. Ja myślałam, że ty jesteś.
Odpal!
No nie, byłem w samochodzie już.
A my nagrywamy czy nie?
Tak, nagrywamy.
Dobra, jadę.
A co?
Nic.
Dobra, ja już odpalam, ja już odpalam jak coś, a wy tutaj jesteście. A Frank jest tutaj, to ja lecę. Albo nie, poczekaj.
Nie.
Frank, tobie dam uciec, bo ty jesteś bliżej, to ja lecę, ja lecę na Adrianka. Adrianka.
Dobra, tutaj gdzie? Tutaj, tutaj się rozbiłem, to więc jadę tędy.
No nie, sam się zaraz rozbiję, tak jak Franek. O!
Koło pod siebie? Jestem w mieście.
Ale kurczę.
Gratulacje, Franek.
O, o, mam szansę, mam szansę. Zależy jak się rozpędził szybko. Drzewo. Nie no, myślałam, że w drzewo walnie. Adrian, ja cię zaraz jeszcze złapię.
No to dobrze.
No nie wiem, czy no dla, dla mnie dobrze, nie wiem, czy dla ciebie. Fajnie, Adrian, ci to wyszło, naprawdę.
Jadę chyba do jakiejś... Ale chyba ja pojechałem.
Mm, fajnie. Bardzo, do, fa, bardzo fajny pomysł na w ogóle, na takie schowanie się.
Nie ma za co.
Wykorzystam to następnym razem, gdy będę przed tobą uciekał.
No.
Dobra.
Ja mam taki mądry plan. Bo jestem taki mądry.
Bo ty, Adrian, chyba w wojsku kładami jeździłeś i się tam chowałeś przed jak cię chcieli zabić.
Co jest? Cześć. Cześć.
Właśnie, że nie.
Gdzie, Adrian? To gdzie? To jak ty, to jak ty się tak chować nauczyłeś?
Właśnie, właśnie.
Myślałem, co musimy zrobić reset e, mojemu temu e, kładowi, ale jednak
Ja, Adrian, teraz do pięciu liczysz.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
No nie, nie gadaj, że mnie zarzuci.
nie gadaj, co ja muszę sobie... Z...
Nie musisz chyba. A co zrobiłeś?
Nie mogę wstać kładem.
Jak nie możesz wstać kładem?
Ostałem. Stanąłem teraz. No co to?
Frank, lecę cię... A, bo tam jest bariera, tam nie możesz już pojechać.
A.
Adrian już tam się zgubił. To Frank, ja ci powiem, ty będziesz jeździł za mną, będziesz... Ja ci powiem, gdzie jechać, żeby on nas tak szybko nie znalazł. I tak teraz się tam zablokował. Dobra, Frank, jedź trochę do przodu, jedź trochę do przodu już. I jak będziesz mnie widział, to zahamuj. No nie, on nas już goni. Tutaj rondo. Dobra, Frank, stój w tym miejscu, co jesteś. Jak tam nie zobaczysz, to... Dobra, dobra, mam jeszcze jakąś szansę lekką uciec przed nim. E, Frank, gdzie ty wjechałeś?
O nie, Adrian!
Co ty zrobiłeś? To ja, to ja.
Nic.
Gdzie ty jesteś? Dobra, tam jesteś. Ja cię... Co zrobiłeś?
Nic, nic. Czekam.
Dobra, ja go wiem, jak go zgubić. Nie. Dobra, a Fra Adrian, Franek. E, uwaga, bo on tu wjeżdża zaraz. Patrz tu, jestem za tobą, jestem za tobą.
Tak?
I patrz. Dawaj, Franek, teraz za mną.
Wywaliłem się.
Aha, co? No, a jak się wywaliłeś?
Dobra, wstałem.
Dawaj, dawaj, dam, dam, do, tam, dam, do tyłu, do tyłu, do tyłu, cofaj. Jeszcze, jeszcze, Frank, do tyłu, do tyłu. Gdzie on jest? Ty, nie widzę go na tej mapie.
Czekaj, Adrian.
Dobra, zatrzymamy się tutaj. Nie gadaj, że ty sobie musiałeś zresetować.
Kto?
Ty. Czy ty nie... Aha. Nie, on zna ten przejazd! Frank, do przodu, szybko!
Nie!
Co?
Nie!
O nie. Ty jesteś?
Nie.
Ale mam... Oj, Franek liczy do pięciu.
Nie! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
No dobra, niech Frank liczy szybciej, bo ma mniejsze szanse na nas złapanie.
No! Wziął mnie.
A ja powiedziałam, ma mniejsze szanse na nas złapanie, nie? A prawie mnie złapał.
Wzięło mnie. Nie widzę ich. Nie widzę ich.
Adrian, poczekaj, ja do ciebie jadę tutaj okrężną drogą.
Nie widzę ich. Gdzie wy jesteście?
Frank mówi, że nas nie widzi pewnie, a na mapie... O dobra, siema, siema. Ło! Uważaj. <laughs>
Co ty powiedziałeś?
Uważaj. Ja tak o, po cichu. Uważaj.
Uważaj.
Nie, bo widzowie raczej się nie rozśmieszyli, ale my to na pewno. <laughs> Nie, Adrian, stój, Adrian, stój. Gdzie ty jesteś? A tam, dobra. Uważaj. O ja! Nie! Jest! Jakie, jakie minimetry! Jakie minimetry!
No.
Dobra, Adrian, stój, nie, bo on jeszcze nas musi wyjechać na drogę dopiero. Ja mam taki zawsze taki sposób, że czekam, aż ktoś do mnie podejdzie, bo w szkole to prawie na W F-ie nikt mnie nie może złapać. A i patrz, co ja teraz robię. Nie, on tak zrobił, jak ja chciałem, ja chciałem. On jechał do przodu, nie, a ja chciałem do tyłu. A ty już tam pojechałeś, ale kolega zostawił mnie. Ja poczekam sobie tutaj.
Nie da się.
Nie, wyjechał. A. O. Jezu, jakie on zmyłki wali. Uciekaj, Adrian! Uciekaj, a ty tam się kampi. <laughs> Ło!
Ten to auto jeszcze wyszedł, znaczy składam.
Ej, widziałeś, co ja zrobiłem, Adrian? Wysiądź mu z tego. A tu Franek jest! Nie no, dobra, liczę do pięciu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Nie ruszaj!
<laughs>
Nie,
Ja nie mogę. Trzeba chyba więcej takich filmów robić. Franek na razie może sobie uciec, bo Franka łatwo można znaleźć.
No, ale jak nie.
Ja nie wiem, dlaczego wolę bardziej Adriana łapać. Adrian jest... On ma tak... Bo tak to Franek ma chyba trochę... Jak po krawężniku pojechał.
Ja mam takiego kłada.
Ło, abym się... Ty jakie ok! Ej, bo ja się, Adrian, wywaliłem.
A mnie to nie obchodzi.
Aha, to fajnie. Zaraz jak cię złapię, to zobaczysz. Zobaczę. O! Dobrze! A nie, bo przecież wy jesteście... Ajajaj.
Ja jestem za Adrianem.
Ja, mu... ja myślałam, że Franek jest Berkiem. Albo Adrian. Przez chwilę. Ale ja i tak już jadę.
Kto jest?
Ja. Jadę. Frank, więc...
No Adrian mnie wypchał z drogi trochę prawie.
Yy, poczekaj. No nie. Dobra, w dzisiaj, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Na